Maciek, chodź. Chodź tutaj, zobacz, co znalazłam. Książeczkę z naszego ślubu. A w środku jest całkiem dużo pieniędzy, które wtedy dostaliśmy. Co z nimi zrobimy? Może pojedziemy w końcu w tą podróż poślubną?
A ile tej kasy?
Yy, trzysta dwadzieścia euro i trzysta dolarów.
Wow, to całkiem sporo.
No.
To co, to jedziemy gdzieś?
No, a gdzie chciałbyś pojechać?
Może jedźmy na razie na Ukrainę, a potem dalej się zobaczy. <laughs>
<laughs> Na Ukrainę, jak zawsze. <laughs>
No bo zawsze te same kierunki nas interesują.
No, okej, dobrze, ale, ale, ale gdzieś dalej musimy pojechać, no bo coś nowego zobaczyć.
Także słuchajcie, jedziemy dzisiaj na Ukrainę. W zasadzie za chwilę, no teraz mamy siódmą godzinę, jesteśmy umówieni na wyjazd koło godziny dziewiątej. Ale to nie będzie koniec oczywiście tej podróży, bo mamy, mamy szerokie plany, ale no życie pokaże, czy to się wszystko uda zrealizować. Więc śledźcie nasz kanał. Słuchajcie, to jest budżet na naszą wyprawę, czyli powiedzmy w zaokrągleniu, że jest to sześćset euro, chociaż y, troszeczkę może mniej, no bo dolary są troszkę mniej warte od euro, ale postaramy się to wydać. Ale jak wy to oceniacie? Czy na taką powiedzmy trzy, trzy i pół miesięczną wyprawę ten budżet jest wystarczający, czy może jednak bierzemy za dużo kasy, a może zostanie nam połowa z tego? Inflacja. Poprzednim razem w ciągu siedmiu miesięcy wydaliśmy, pamiętasz, po siedemset euro.
Podróż poślubna po, powinna trwać dwa tygodnie, więc reszta to już z innego budżetu powinno być.
Tak, ale u nas to zawsze wszystko wygląda nieco inaczej, więc to może nie trwać dwa tygodnie, tylko dwa miesiące albo i dłużej.
To prawda. Zobaczymy, zobaczymy, jak daleko dojedziemy za tą kasę.
Także śledźcie nasz kanał i zapraszamy na nową podróż, która dla nas zaczyna się już dzisiaj. No to najważniejsza rzecz zrobiona, auto zapakowane, ale jak zawsze pełne. Ja nie wiem, jak my to robimy,
Stwierdziliśmy wcześniej, że ci, tym razem będziemy się spakować minimalistycznie, żeby było mniej rzeczy niż poprzednim razem. A jest więcej.
ale dziecko nam, dziecko nam dużo rzeczy pochłania, bo jakieś zabawki dla niej, pieluszki, zapasy jedzenia i tak dalej.
A, ale wtedy też. Mamy jakieś rzeczy, które raczej no, albo oddamy, zostawimy gdzieś, albo zjemy. Więc yy, myślę, że za parę dni będzie trochę mniej.
Będzie mniej, tak.
<laughs>
Słuchajcie, jedziemy najpierw do Huty, zgarniamy Wojtka Tomaszewskiego, no i później pojedziemy na Podkarpacie, a dopiero jutro na Ukrainę. Więc myślę, że zobaczymy się już na Podkarpaciu. Także do zobaczonka! Wspaniałe, piękne miejsce na naszej trasie, które już mogliście poznać, ponieważ już kiedyś tutaj nagrywaliśmy cały odcinek vlogowy. Jesteśmy na Podkarpaciu, miejscowość Różanka, u naszych znajomych.
Dzisiaj będziemy, słuchajcie, spać w namiocie. Namiot już jest tutaj rozłożony, a w środku Lisa się bawi. Ona bardzo lubi noclegi w namiocie i też lubi się po prostu w namiocie bawić. Ona sobie w tym momencie y, ma swój taki mały śpiworek, więc sobie do niego wchodzi, wychodzi, y, zapina go. To <laughs> jakby dziecka nie było, po prostu już się tutaj z pół godzinki bawi. A my robimy niezwykle dobrą potrawę, która nazywa się płow, opartą o recepturę, która została wymyślona w Azji Centralnej, dokładnie w Tadżykistanie, ale to nie znaczy, że każda receptura tadżycka jest taka sama, ponieważ y, można powiedzieć, że w każdym domu ten płow jest troszeczkę inny. Tutaj y, Krzysiek, który pracował tam przez dwa lata, y, ma recepturę od jakiegoś kolegi, już to kilka razy robił i zawsze mu to wychodzi bardzo dobrze. Ja już się nie mogę doczekać, jeszcze jakieś pół godziny yy, <laughs> musimy to robić. Słuchajcie, to w ogóle jest niesamowite, ponieważ robimy to na żywym ogniu, czyli nie na żadnym tam prądzie, co jest w ogóle najgorsze, bo na prądzie zawsze jedzenie jest niezbyt smaczne, te w ogóle indukcje i tak dalej, to no sami wiecie. Na gazie wiadomo, że byłoby lepiej, a my robimy na ognisku i na ognisku to jest kwintesencja wspaniałej, dobrej, zdrowej kuchni. Także o wrażeniach smakowych opowiem wam już po konsumpcji.
No to jedziemy. Już pierwszy nocleg pod namiotem na Podkarpaciu mamy za, sob- za sobą. No nie, nie nagraliśmy, bo to była taka nasza wizyta u znajomych, ale od, te, od teraz będziemy się starać wszystko nagrywać, co jest ciekawe oczywiście. Teraz jedziemy w kierunku Słowacji, a potem na Uble, czyli miejscowość na granicy y, Słowacji i Ukrainy.
Jedziemy sobie przez Słowację, piękna pogoda. Opuściliśmy Polskę jakieś pół godzinki temu do granicy z Ukrainą. Jeszcze jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów, no coś takiego, więc liczę, że godzinkę jeszcze będziemy jechać. Tutaj jest taka pustka, tutaj się nic nie dzieje. Od czasu do czasu są bardzo malutkie wioseczki, mały ruch na drogach. W ogóle jedzie się bardzo przyjemnie, tylko jest wąsko. Trzeba to brać pod uwagę. Ale specjalnie właśnie pojechaliśmy tutaj takim skrótem przez takie malutkie mieścinki, żeby też troszkę pooglądać tą Słowację. No nic. Kierunek nasz Ukraina, jeszcze ponad pięćset kilometrów do zrobienia, także wsiadam i jadę. To dzień dobry i witam Państwa z kolejnego kraju na naszej trasie. Tak jak wspominałem poprzednio, byliśmy na Słowacji, w drodze na Ukrainę, teraz jesteśmy już na Ukrainie, niedaleko Mukaczewa. Przed nami jeszcze jakieś trzysta kilometrów drogi, jedziemy w Karpaty. No myślę, że słuchajcie, trochę się musimy spieszyć, więc takich zatrzymań będzie raczej mało. A w trasie, jak to w trasie, no widoki za okien może dla nas są jakoś tam ciekawe, dla was nie wiem czy, czy będą. W każdym razie to, co jeszcze mogę powiedzieć, to że jechaliśmy przez takie małe przejście graniczne obok miejscowości Ubla i dosłownie cała granica to, je, to było jakieś dwadzieścia trzydzieści minut. Dwa samochody przed nami, także wszystko poszło w miarę szybko, w miarę sprawnie. No i co, teraz musimy jechać, żeby tam jeszcze przed zmrokiem do tej wioski, gdzie zmierzamy, dojechać.
No już od paru godzin jesteśmy na Ukrainie, jest piękna pogoda, jest ciepło, dwadzieścia stopni, słońce świeci, jest ładna droga, no, można bardzo szybko, no to znaczy nie bardzo szybko, bo osiemdziesiąt, ale jedzie się dobrze. No ale nawigacja pokazuje, że jeszcze mamy trzy i pół godziny do celu i raczej nie będzie to krócej, a może dłużej. I to znaczy, że dopiero o dziesiątej wieczorem albo i później dojedziemy, więc mamy jeszcze kawał drogi przed sobą, niestety. Widać tutaj to jest fajnie, bo jest w miarę płasko, a dookoła cały czas są góry. Ładnie, ładnie to wygląda. Widać, że tu jest taki cieplejszy klimat. Widać to po prostu po, po tym, jak domy są zbudowane, winogrona rosną w ogrodach i tak dalej. I przy drodze sprzedają teraz już truskawki. Dużo taniej niż w Polsce, o połowę taniej. I kupiliśmy też wino domowe.
To dotarliśmy, jesteśmy na miejscu, jesteśmy w miejscowości Bystrec. W zasadzie jest to bardziej wioska niż miejscowość. Jest to Dolina Bystrecu, jest to dolina boczna od Doliny Czeremoszu. Bystrec to jest dopływ. No i niby wszystko w porządku, ale jednak jest pewien kłopot, ponieważ okazuje się, że <laughs> jesteśmy tutaj troszeczkę nielegalnie. Zmieniło się prawo od, czas, od czasu, jak tu byliśmy poprzednim razem, czyli rok temu. Jest tutaj taki blokpost, który... Blokpost, no to jest po prostu taka jakby wewnętrzna granica, mówiąc najprościej.
On już był.
On już był i w zeszłym roku nie było problemu, żeby go przekroczyć. W tym roku okazuje się, że właśnie są jakieś zmiany prawne i trzeba mieć zezwolenie, żeby przebywać w tej strefie. No jest to też traktowane dokładnie tak.
Bo to, bo to strefa przygraniczna.
No i co się wydarzyło? No przyjechaliśmy tam jakąś godzinę temu, czyli tak naprawdę to już była godzina dwudziesta druga czasu ukraińskiego.
A nie, trochę więcej.
No i pan nas nie chciał puścić, pan mundurowy, to był żołnierz. No ale ja mówię, no ale co mamy zrobić? No tutaj jedziemy jeszcze półtora kilometra, czekają na nas gospodarze, dziecko w aucie po całym dniu zmęczone i co teraz mamy zawrócić?
On chciał, żebyśmy zawrócili. No.
No więc dogadaliśmy się, że ze względu na dziecko, no to nas puszcza, ale on kończy zmianę jutro o ósmej, no i powiedział, że musimy wyjechać stąd o ósmej, a jak nie, jak, jak nie, to będą mandaty.
Nie w pół do ósmej, chyba żeby...
No ale też w międzyczasie zaczęliśmy, rozpoczęliśmy tą procedurę, żeby załatwić ten pobyt tutaj jednak.
Właśnie, bo jakbyśmy tylko musieli wyjechać i złożyć ten wniosek o ten, to pozwolenie i dostalibyśmy od razu, to by nie było problemu, bo wrócilibyśmy też jutro, ale on mówi, że to trwa dwa, trzy, cztery, może pięć dni nawet.
No, no właśnie, <laughs> więc no, zobaczymy. No, w każdym razie jutro chcemy tam, no, żeby nie było właśnie tej sytuacji z mandatami, no to chcemy wyjechać. Procedura już jest rozpoczęta, wnioski wypełnione zostały już złożone mailowo, na szczęście no, nie trzeba tego robić osobiście w jakimś urzędzie, można to wysłać, więc to już mamy zrobione. No i tak czy owak musimy czekać na y, pozwolenie, ale może jutro się uda rano jeszcze tak załatwić, żeby po prostu jak pokażemy to, że już mamy jakby zaczętą procedurę, to może nam zezwolą jednak, żeby tu być.
No może zezwolą, raczej tak, no nie ma powodu, żeby nie pozwolili, tylko pytanie bardziej, ile to będzie trwać i co będziemy robić w tym czasie.
No, no, no,
My teraz jesteśmy u Tani yy, i u Maryjki, ale Tania nas teraz przyjęła i ona mówi, że jutro z nami tam pojedzie, bo i tak musi jechać autobusem z tego miejsca i że się dogada, żebyśmy mogli od razu wrócić.
no.
Zobaczymy, czy to, czy to się uda.
Więc zobaczymy rano. No już <laughs> nie, nie przeciągajmy teraz, no bo już więcej tutaj nic nie mamy, jakby nic, nic się nie zmieni już w naszej sytuacji. Dzisiaj musimy się teraz przespać, mamy jakieś sześć godzin spania, jest
W pół do pierwszej już była.
No, już jest prawie pierwsza godzina, więc nie mamy za dużo tego spania, no ale Lis się przynajmniej wyśpi, bo już zasnął jakiś czas temu.
Tak.
No to słuchajcie, damy wam znać jutro. Trzymajcie kciuki za pozytywny rozwój sytuacji. Pa.
Pa. Dobranoc.
Dobranoc. Co, marsz- marszrutka ili szkolny?
Szkolny.
Szkolny.
Tak, szkolny autobus. Jedziemy, jest prawie w pół do ósmej, więc mam nadzieję, że zdążymy tak, jak ten pan powiedział i zobaczymy, co powie powiedzą. Czy ta, Tani się uda im przekonać, czy będziemy musieli zmienić plany i zrobić coś innego na parę dni. No to było bardzo szybko. Pięć minut minęło, dojechaliśmy. Tania już przed nami pojechała, bo miała zawieźć mamę na przystanek, który też jest tam w tym samym miejscu. Ona pogadała z panami na blokpoście, ją znają i powiedzieli, że możemy tu spokojnie przebywać yy, i że możemy na miejscu czekać po prostu na te pozwolenia. Więc się cieszymy, no, wracamy <laughs> i robimy dalej tak, jak planuj- planowaliśmy.
No.
Czyli dzisiaj będziemy się przepakować do plecaka i wejdziemy na górę do Wojtka na parę dni.
W końcu jest chwila wolnego czasu, żeby zrobić porządki w aucie, bo no powiem szczerze, że wszystko nawrzucaliśmy tak, żeby się zmieściło. Jeszcze na granicy nam kazali pokazywać, co mamy. No nie przekopali na szczęście całego auta. Najbardziej byli zainteresowani gitarą Wojtka. No ale tak czy owak teraz chcę to wszystko uporządkować, ponieważ i tak część rzeczy tutaj zostaje, bo przywieźliśmy jakieś tam rzeczy dla Jury, yy, jakieś też prezenty, które musimy tutaj zostawić, więc troszeczkę będziemy mieli już mniej rzeczy w aucie. Będzie nam się łatwiej ogarnie, ogarnąć. Też będziemy już tylko jechać w dwie osoby dorosłe, no i Lisa, więc też będzie można troszeczkę na siedzeniach po prostu tych rzeczy przewozić. Także wykorzystam tą chwilę na porządki. A co do planu na dzisiaj, to jest taki, że teraz, za chwilę Wojtek z Tanią pojadą do Werchowiny, to jest jakieś tam do dziesięć czy tam dwanaście kilometrów w jedną stronę, tam muszą załatwić pewne sprawy, no bo Wojtek tutaj zostaje na dłużej, więc musi sobie z bankomatu lokalną walutę wypłacić, coś tam jeszcze zrobić zakupy. Tania ma jakieś swoje biznesy, więc po prostu pojadą razem, a my Właśnie poświęcimy ten czas na przepakowanie auta, no i sobie tutaj troszeczkę poodpoczywamy, a potem wychodzimy, słuchajcie, gdzieś mniej więcej na tamtą górę, bo tam jest chata Wojtka, to będzie ponad trzysta metrów przewyższenia stąd z doliny, ale jak widzicie, pogoda jest dzisiaj piękna, także myślę, że będzie fajnie ciepło, ale w nocy był przymrozek minus dwa, minus trzy stopnie tutaj na dole. No dobra, samochód jest mniej więcej ogarnięty. <laughs> No, <laughs> niewiele się zmieniło, po prostu ja teraz wiem, gdzie co jest, troszeczkę tutaj posegregowałem po prostu rzeczy, jedzenie do jedzenia, jakieś ubranie grube do grubych, cienkie do cienkich, no bo jesteśmy przygotowani troszeczkę i na chłód i, i już też bardziej na lato, no bo jak pojedziemy tam, gdzie chcemy jechać, jeszcze wam nie mówię gdzie, ale już wkrótce się dowiecie, no to tam będzie raczej ciepło. Słuchajcie, teraz skończę, pożegnam się z wami, myślę, że to będzie koniec vloga, ja to postaram się szybciutko y, poskładać i jeszcze zamieścić, no bo Wojtek pojechał, myślę, że za jakieś dwie godziny będzie, więc ja mam teraz dwie godziny na pracę. Także życzcie mi szczęścia i udanego oglądania. Niech się wam fajnie ogląda. Do zobaczenia, jak się podobał odcinek i jesteście ciekawi, co to będzie za seria, gdzie jedziemy, napiszcie też w komentarzach. No i oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze, fajnym jakimś komentarzu miłym, bo to dla nas też jest y, fajne, jak czytamy wasze miłe komentarze. No i oczywiście subskrypcji, kto nie subskrybuje. A tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku tej podróży. Pa!